Miss Beskidów dwa tysiące dwadzieścia dwa. Powiem tak, została Państwa faworytka, czyli z numerem szóstym Justyna Jachnik.
E, Moim zdaniem je- było naprawdę rewelacyjnie, ponieważ poznałam same wspaniałe osoby na tym konkursie i na pewno zostaną ze mną najdłużej.
Oczywiście teraz następuje wzruszające przekazanie korony.
Jestem studentką, aktualnie jestem na drugim roku, studentka dokładnie kosmetologii. Moim ulubionym zajęciem jest na co dzień sport. Dla rodziców, chciałam to zrobić dla rodziców. Jestem bardzo zadowolona, naprawdę, jestem w szoku. Zawsze o tym marzyłam tak naprawdę, żeby no, zostać tę misję.
Gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję pięknie.
Pomijam, y, że jest najpiękniejszy pod, na Podbeskidziu, to jeszcze z Bielska Białej.
Bardzo miłe.
Bardziej się cieszymy.